Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Teraz, moi drodzy, ponownie u Ivicy lecimy z albumami kolekcja Limitek X X L. Jeżeli chodzi o X X L-ki, to mamy kolekcję Road to Euro dwa tysiące dwadzieścia. Ivica tutaj zbiera między piętnaście a osiemnaście sztuk każdej. Czyli mamy Modricza sześć, sześć i sześć, czyli osiemnaście sztuk Modricza. Teraz patrzcie, co tu się dzieje. Ten najrzadszy Doczkal mamy sześć, sześć i sześć, osiemnaście, plus jeszcze na boku są dwie, czyli patrzcie, ile Doczkala, a wiem, że dużo osób szuka, więc sami możecie zobaczyć. Niesamowita rzecz, niesamowita. Doczkal dwadzieścia sztuk. Kane.
Unmöglich, den zu bekommen.
No i właśnie Ivica tutaj się przypomina, że ten, w tym, w tym czasie już no, niemożliwe, żeby ją dostać gdziekolwiek. Ivica to załatwiał dużo wcześniej. Dobra, lecimy dalej. Harry Kane. Mamy sześć, sześć i sześć, czyli osiemnaście. Griezmann sześć. Tutaj coś wyskoczyło nam. sześć i sześć, czyli osiemnaście. Mbappé. Ta sama sytuacja, osiemnaście. Pogba też osiemnaście. Reus, który w sumie już teraz jest też rzadką kartą. Też mamy tutaj go osiemnaście. Nie, tutaj jest mniej, ale Ivica ma gdzieś z boku jeszcze nie, nie powkładane, więc też jest ponad osiemnaście kart Reusa, jak nie więcej. Jorginho też osiemnaście. De Jong. Tu mamy sześć, sześć, czyli to jest dwanaście i tutaj trzy, czyli mamy i tu jeszcze szesnaście. szesnaście kart De Jonga. Też już teraz jest rzadkość. Van Dijk sześć, sześć to jest dwanaście, piętnaście, piętnaście Van Dijków. Robert Lewandowski osiemnaście. Arek Milik też osiemnaście. Ronaldo
War ganz schwer am Anfang zu kriegen.
No, na początku było ciężko z nim, a później wiadomo wyszedł w Just Kicie. No i teraz ta druga najrzadsza karta, czyli Marek Hamšík. Tutaj mamy sześć. sześć to jest dwanaście i tutaj trzy to jest piętnaście. I na samym końcu Gareth Bale. Też osiemnaście sztuk. Czyli jak widzicie, większość kart jest po osiemnaście, te rzadsze mamy po piętnaście. No i co? Też możecie się na ten temat wypowiedzieć, jaka jest wasza opinia odnośnie takiej ilości kart, tyle X X L, a w szczególności Hamšík i Dočkal. Te dwie karty to już jest kosmos w tym momencie. Tak więc, moi drodzy, kolejny odcinek zakończony. Sam jestem ciekaw, co będziemy kolejnego nagrywać, bo jest tego tyle, że chyba nam zabraknie czasu. Tutaj jeszcze Ivica mi daje do ręki różne inne limitki pozostałe jeszcze. Ma tego masę, masę, moi drodzy. Dosłownie można by wykleić ściany w domu.
Zum, zum Tauschen.
Tak więc, moi drodzy, żegnamy się z kolejnym filmem. To wszystko na odcinku. No i zapraszamy na następny. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.